Pozwólcie, że zacytuję numer trzeci naszych konstytucji. Z serca Chrystusa otwartego na krzyżu rodzi się człowiek o nowym sercu, ożywiony przez Ducha Świętego i zjednoczony z braćmi we wspólnocie miłości, którą jest Kościół. To otwarte serce Jezusa wprowadza nas w tajemnicę miłości Boga, w tajemnicę miłości Trójcy Najświętszej. To otwarte serce Jezusa pokazuje nam jasno, że chrześcijaństwo to nie jest jakiś zbiór abstrakcyjnych tez, których przyjęcie przekracza możliwości człowieka. Chrześcijaństwo jest konkretem działania Pana Boga. I to jest taki konkret, który dotyka naszego tu i teraz, który dzieli los ludzki i zaprasza do udziału w swojej trójjedynej, nieskończonej miłości. Gdy patrzymy na otwarte serce Jezusa, to ono wskazuje nam na jednoczącą miłość, która jest tajemnicą wcielenia. I ono też wskazuje nam także na tajemnicę odkupienia. Spojrzenie na przebite serce Jezusa staje się wejściem w tajemnicę paschalną, w której życie zwycięża śmierć, miłość zwycięża nienawiść, a człowiek na nowo odkrywa swoje powołanie i swoją godność. Kardynał Danielou powiedział tak, że jedynie w sercu Jezusa odkrywa się tajemnicę serca ludzkiego. Mówimy też o teologii serca. I w centrum tej teologii serca jest przykazanie miłości, które stanowi istotę życia chrześcijańskiego. Doskonale znany tekst świętego Pawła, który mówi, iż ten, kto miałby wszystkie dary ducha, jakie Bóg może ofiarować człowiekowi, który dokonałby wszystkich aktów heroizmu, ale brakowałoby mu miłości, przed Bogiem byłby niczym. I ta teologia serca, ona nie zatrzymuje się na poziomie spekulatywnym, ale schodzi na poziom praktyczny. Możemy powiedzieć, że nie zatrzymuje się tylko na poznaniu Pana Boga, ale staje się jakąś pewną metodą, aby człowiek przeżywał w lepszym świecie swoje relacje z Panem Bogiem i ze swoim bliźnim. Ta rozpoczęta właśnie konferencja pastoralna jest przejawem i wyrazem wielu inicjatyw podejmowanych przez naszą prowincję celem właśnie szerzenia kultu Serca Jezusowego.
Wydaje mi się, że celem też tej konferencji pastoralnej jest szukanie, ogólnie mówiąc, języka, środków i form, które pomogą nam, ale także wszystkim tym, wśród których żyjemy, pracujemy, apostołujemy, aby lepiej poznali tajemnicę serca Jezusowego. Chodzi przecież o ożywienie i rozwijanie kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. I kto, jak nie my, czciciele Serca Jezusowego, powinniśmy się troszczyć o żywotność tej duchowości. Potrzebujemy pogłębienia i ciągłej refleksji nad tajemnicą Serca Jezusowego, która to tajemnica jest centrum chrześcijaństwa. Przypomnę jeszcze tylko słowa Jana Pawła drugiego, który mówił o krzewieniu też tego kultu. I on mówił, że trzeba się nam posługiwać językiem i formami dostosowanymi do dzisiejszego świata, do dzisiejszego człowieka. I mam nadzieję, że ta konferencja będzie właśnie takim krokiem w poszukiwaniu, ale także i znalezieniu właśnie odpowiedniego języka, odpowiednich form tego, co dzisiaj może jaśniej powiedzieć człowiekowi o miłości Pana Boga, o tej najpiękniejszej ikonie Pana Boga, jakim jest serce Jezusa. Życzę owocnego spotkania.